Dzika Odyseja, Ekspedycja Pionierów.
Cześć!
Cześć! Tu Emilka.
I Tymek.
Razem z rodzicami zwiedzamy polskie parki narodowe.
Polskie Parki Narodowe. Posłuchajcie naszych wspomnień.
W grudniu byliśmy w Wigierskim Parku Narodowym.
Jego symbolem był bóbr.
Było tam dużo śladów bobra.
Na przykład drzew, które wyglądają jak naostrzone ołówki i, marfe- i marchewki, które są obskrobane.
Bobry używają ostrych zębów, czyli siekaczy, do ścinania drzew. Mają one grubą warstwę szkliwa na końcówkach. To szkliwo jest brązowe. Potem z tych drzew robią wielkie tamy, które blokują przepływy wody i robi się małe rozlewisko na łące.
W tych rozlewiskach mieszkają ryby, żaby, ślimaki, małże, bóbry i
Wydry i ptaki wodne.
byliśmy w wylęgarni ryb i tam było aż czterdzieści milionów rybek. A ja je wszystkie oglądałem. One wyglądały jak małe, mikro, mikro kuleczki, które były pomarańczowe.
Wigierski Park Narodowy leży w północno-wschodniej stronie Polski. W tym parku jest, aż jest czterdzieści dwa jeziora. Najgłębsze i największe z nich to jest jezioro Wigry, od którego Park Narodowy Wigierski wziął nazwę.
Te wszystkie jeziora to jest pozostałość po lodowcu.
Część z tych jezior są nazywane suchary. Dlaczego? Dlatego, no bo tam jest bardzo mało ryb, no bo nie są z żadnymi innymi źródłami wodnymi połączone i rybacy zaczęli je, i rybacy je nazywali suchary. Podczas jednego spaceru widzieliśmy właśnie takie jezioro. Był, było w lesie i, był, i wyglądało jak magiczne, bo było, bo jego tafla była taka gładka, nawet najmniejszej falki małej nie było.